No i zaczęło się. Pan z biura rekordów zaczął pomiary pola, aby określić powierzchnię, na której będziemy zbierali trawę. A ja dzisiaj zbieram taką żółtą pszczółką. Zaraz będziemy ustalali plon na rekord Polski w mieszance landburskiej. Ogólnie to mało wożę, praktycznie wcale. Trochę stresa mam. No i właśnie zbieram dwa pokosy trawy, które mają szerokość osiem sześćdziesiąt. Są to całe przejazdy kosiarką. To pomiędzy było dokoszone, bo tak najprościej jest wyznaczyć na powierzchnię do zbioru, żeby określić plon, więc dwa pełne przejazdy kosiarek, to jest kosiarki osiem sześćdziesiąt. No i to zbieram i do ważenia. Tylko jest problem, bo mam pełną przyczepę. No i ja kończę zbieranie trawy z pomiaru. Sam jestem ciekaw, ile tej trawy z hektara wyjdzie. A zaraz wszystkiego się dowiemy. Jadę na wagę. No i mamy to. dwadzieścia jeden ton, dwieście dwadzieścia kilo. Plon z hektara.